Boże przesłanie do Ciebie, umiłowany synu. Dzisiaj chcę, żebyś wiedział, że byłem przy Tobie przez cały ten dzień. Chcę, żebyś wiedział, że jestem Twoim obrońcą, czuwającym nad Tobą nawet w sytuacjach, z których możesz nie być świadomy. Idziesz ścieżką, którą dla Ciebie wytyczyłem, a ja już tam jestem i czekam na Ciebie. Prowadzenie Was, przeprowadzanie przez trudne chwile i bycie stale przy Was sprawia mi radość. Proszę tylko, żebyś skupił się na mnie, a nie na otaczającym Cię świecie. Zaufaj mi i poddaj się mojej woli, bo ja wiem, co jest dla Ciebie najlepsze. W chwilach niepewności pamiętaj, że jestem światłem, które oświetla Twoją ścieżkę, rozpraszając wszelką ciemność. W chwilach samotności pamiętaj, że jestem Twoim najwierniejszym przyjacielem. Zawsze przy Tobie, nawet gdy wydaje się, że wszyscy już odeszli. Kiedy otacza Cię smutek, wiedz, że jestem Twoim pocieszycielem i ocieram łzy z Twojej twarzy.
Chcę, abyś czuł moją obecność w każdym aspekcie swojego życia. W chwilach radości raduję się razem z tobą, w chwilach triumfu świętuję z wami, w trudnych chwilach trzymam cię za rękę i popycham do przodu. Jestem twoim schronieniem, twoją siłą i bezpieczną przystanią. Nigdy nie zapominaj, mój synu, że masz cel w tej ziemskiej podróży. Zaufaj mojemu planowi dla ciebie, bo jest doskonały i pełen miłości. Powierz swoje lęki i zmartwienia w moje ręce, a ja zajmę się wszystkim, co cię dolega. A teraz zapraszam do działania. Otwórz przede mną swoje serce i przyjmij mój pokój i miłość. Szukajcie mnie z niezachwianą wiarą i całkowitym poddaniem się, a będziecie świadkami cudów rozgrywających się w waszym życiu. Nie bój się, bo jestem z tobą przez cały czas.
Pozwól mi być Twoim przewodnikiem, Twoją siłą i inspiracją. Dlatego, mój drogi synu, chcę widzieć, jak wzrasta Twoja pewność siebie, pokonujesz wyzwania i osiągasz swój pełny potencjał. Zaufaj moim słowom, a staniesz się żywym przykładem mojej łaski i miłości na tym świecie. Zawsze pamiętaj, że tu jestem i zawsze będę. Po prostu poddaj się mnie i uwierz w swoim sercu, że jestem Twoim Ojcem, Twoim Bogiem i że nigdy Cię nie opuszczę. Zaufaj mi, a będziesz świadkiem dziejących się cudów. Kocham Cię nieskończenie, a moja miłość do Ciebie jest wieczna. Jeśli wierzysz, wpisz amen. Wpisz amen.